Janów Podlaski zasłynął na całym świecie dzięki hodowli koni arabskich. Jednak teraz stadnina utrzymuje się z czegoś zupełnie innego. Czy to właśnie ta zamiana przyczyniła się do złej sytuacji hodowli, która do tej pory przynosiła miliony złotych zysku? Janów Podlaski w większości kojarzy się z jednym, a mianowicie hodowlą koni, które zostały docenione na całym świecie. Częstymi gośćmi w stadninie byli zagraniczni inwestorzy chcący zakupić konia właśnie z tej jednej konkretnej hodowli. Pokazuje to, jak wielką renomę miała ta stadnina. Jednak teraz interes chyli się ku bankructwu, a według obecnej władzy wszystkiemu winna jest susza. Janów Podlaski upada przez suszę. To wręcz niesamowite, na jak gigantyczne kwoty bywały wyceniane konie pochodzące ze stadniny w Janowie. Mogłoby się wydawać, że tak znanej marki zwyczajnie nie da się zrujnować. Nic bardziej mylnego. Obecna władza ma wytłumaczenie na aktualny zły stan stadniny wedle Ministerstwa Rolnictwa wszystkiemu winna jest susza. Susza szkodzi hodowli koni, ale bydło jest już odporne na kaprysy matki natury. To właśnie hodowla bydła oraz pozyskiwane z niego mleko utrzymuje w tym momencie stadninę. Dziennikarze postanowili sprawdzić te szokujące doniesienia. Z nich wprost wynika, że przed objęciem władzy przez PiS stadnina w Janowie radziła sobie bardzo dobrze, niezależnie od tego, czy była susza czy też nie. Nie da się ukryć, że jest to bardzo pokrętna logika, której ciężko dać wiarę. Skoro nie susza, to co sprawiło, że stadnina jest w tak złej sytuacji? Wiele osób doszukuje się w tym wypadku winy aktualnego rządu. Chodzi dokładnie o wymianę kierownictwa wielu firm państwowych, a w tym również stadniny koni, której szefostwo również zostało wymienione, mimo że poprzednia kadra miała całe lata sukcesów i doświadczenia.
Co ciekawe, to właśnie w 2015 roku hodowla koni przestała być głównym dochodem dla spółki, a stało się nim bydło oraz pozyskiwane mleko. Ciężko powiedzieć, czy stadnina w Janowie Podlaskim stanie jeszcze na równe nogi, ale wiele osób ma nadzieję, że tak się stanie. Możliwe, że kolejne zmiany w zarządzie po nadchodzących wyborach spowodują, iż o Janowie znowu się zrobi głośno na świecie.